Energią się cieszę. No jak Energa wymieniła licznik, czyli trzeciego lutego. Oceniam bardzo dobrze, no bo każdy kontakt, który wykonuję, jest odebrany i sprawa jest praktycznie, jakby to można powiedzieć, na pniu załatwiana. Powiem szczerze, no luty myślałem, że będzie lepszy, ale no niestety słońca było mało, ale już w marcu pokazało się więcej tego słońca, dłuższe dni, a jak już czas się zmienił, no to już w ogóle jestem zadowolony, bo, bo potrafi pięćdziesiąt kilowatów dziennie wyprodukować. A okres, który minął do tej pory, to już mamy naprodukowane tysiąc siedemset kilowatów. Z założeń, które Energa przysyłała na fakturach, no to to moje roczne zapotrzebowanie. E P G kolega mi polecił, nie? Polecił mi kolega, powiedział, że sam zadzwonił, się zdziwił, że firma była za dwa dni. Firmę E P G polecam jak najbardziej ze względu na, na, na szybki kontakt i w moim przypadku bardzo szybką instalację zamontowaną.